Wraz z youtuberami zorganizowaliśmy konkurs na Gutnefa czarny laminat o wartości prawie 500 zł. Aby go wygrać, wystarczy, że zasubskrybujesz każdego twórcę oraz skomentujesz i zalajkujesz film, do którego link znajdziesz w opisie. Losowanie odbędzie się 28 lutego na kanale konkursowym. Powodzenia!
Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie jesteśmy na G4 Skinsie. No i jak po tytule widzicie, chciałbym dzisiaj otworzyć 100 covertów, ale mamy tutaj 4 case battle o noże. Więc sobie podołączamy. Mam nadzieję, że będę no na plus chociaż z jednej battle, żebym sobie mógł otworzyć te coverciki. Jest pierwsza wygrana. Dobra, jest pierwsza wygrana. Dołączymy sobie do drugiej. O kurde, więcej tego jest tutaj. Dobra, to jednak sobie pootwieramy dalej. Zobaczymy, no czy znowu siądzie koska? Koska jakaś dobra, proszę. Czy to będzie znowu moje? No nie, niestety nie jest moje, kurde. Dobra, sprzedamy sobie, dołączymy sobie do kolejnej batli. O, to jeszcze jakiś item z wczorajszego odcinka się nam przewinął w ekwipunku. Dobra, dołączymy sobie. Teraz może znowu, kurde, się uda, proszę. Żeby to siadło, to będzie dobrze. Tak czy nie? Wygrana, dobra, wygrana. Już jesteśmy na plus i to całkiem fajnie chyba. Sprzedaj wszystkie. Już mamy 728, dobra. Dołączymy do kolejnej. Jedną z tych battle jeszcze chciałbym wygrać i będzie dobrze. 332 wydajemy. I zobaczymy sobie, czy dropniemy coś dobrego, coś lepszego. Gucik jest dobrze, dobra, jest git. I dołączymy sobie do tej ostatniej battle. No jakbym teraz to wygrał jeszcze, to będzie bardzo fajnie. No i zobaczymy sobie, czy teraz wygramy. Proszę, dajcie, G4. Ja w was wierzę. To siedzi, patrzcie, to moje. Let's go! Ale poleciało, ja pierdzielę. No i tym oto sposobem zaczynam sobie otwierać 100 covertów. Zobaczymy sobie, ile mamy na start. Podwoiłem swoją stawkę, 1200 zł mamy. Więc sobie pootwieramy po 10, mi się wydaje. 250. Zobaczymy sobie na sam start, co nam poleci. Czy coś dobrego, czy nie. Na sam start sobie otworzymy 50. Oczywiście pójdziemy na kontrakty, do upgradera. No w sumie do upgradera pójdziemy na sam koniec, jak już otworzymy te 100 covertów. Ale dobra, lecimy sobie. 20 skrzynek. Czy coś dobrego tym razem? Hyperbase, dobra. No w sumie nie ma za dużej straty na razie, więc ja się bardzo cieszę. Ja tam nie będę narzekał, bo straty nie ma. Zobaczymy sobie, co teraz. Coś dobrego tu widzę, czy nie? Chyba nie. 8 zł straty, no dobra. Nie tracę za dużo, więc jest bardzo dobrze. Chyba czekajcie. 40 skrzynek w tym momencie otwarłem. O kurde, Dragon Lore wyleciał. Co jest? Zysk nawet, o kurde. Dobra. I 50 otwarć skrzynek, covert. Czy coś dobrego teraz nam poleci, czy nie? Coś dobrego, czy nie? Widzę coś, czy chyba nie? Chyba nie, minus. 86 zł na minus. Dobra, idziemy do kontraktu. Dobra, mieliśmy 1200 zł. Damy sobie wszyściutko do kontraktu. Na jeden item sobie ulepszymy ostatecznie. Sam start 110 dajemy.
I dostajemy 79, więc nieciekawie. Ale dobra, ulepszamy sobie. Teraz dajemy 155 i dostajemy sobie ile? 111, no też nie najlepiej, też nie najlepiej. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze otworzyć te 50 covertów. Dobra, jest, ulepszone. 100, 200 zł wydajemy, dostajemy 192. Dobra, to już jest lepiej, lepiej to wygląda. 9 i 10, cyk, 226 dostajemy jakiegoś, to będzie jakiś stary ten, Bloodhound, o kurde, no dobra. Coś tutaj mało się wydaje w tym ekwipunku, mało się wydaje w tym ekwipunku tych pieniędzy. 444 zł i dostajemy rękawiczki za 509, dobra. Weźmiemy sobie, ile mamy teraz? 1100, dobra. Jakiś bajonet, jaki to będzie bajonet? Proszę, 1200, 905, no dobra. Jeszcze sobie poczekamy trochę. Otworzymy sobie teraz 30. Oczywiście kontrakcik, przejdziemy sobie dalej. No dzisiaj chyba lepiej leci. No w sumie gdyby nie te case battle, to chyba bym nie otworzył tylu tych skrzynek. Coś dobrego? Chyba tak, plus, dobra, jest plus. Cyk. Co teraz nam wyleci? Co teraz nam wyleci? Czy coś dobrego? Chyba nie, chociaż... Nie, 82 zł strat, no to tak jak mówiłem, nic ciekawego. Dobra, 80 skrzynek za nami. Mam nadzieję, że chociaż teraz do 500 zł z kontraktu dobijemy. Tutaj wam nie przewinąłem. O, aka Wulkan, no o kurde, no proszę bardzo. Dobra, to lecimy sobie dyszka. Później zrobimy sobie kolejną dyszkę. Zrobimy sobie dwa skinki jeszcze i zobaczymy sobie, ile będziemy mieć. 111, dobra. No, jeszcze jedną dyszkę, trzy dyszki będą oczywiście, bo trzy razy otwarłem tą skrzyneczkę. Jakaś AWP za 500 może? No nie, no naruszenie kwarantanny to niestety nie jest dobra AWP w sensie w takim stanie. Oczywiście jest fajna. O, gucik, który jest wart aż... 584, no dobra. Czyżby oddało? 933 dostajemy flip knife'a, czyli 700 zł może? 820, no dobra. Mamy idealnie na otworzenie tych skrzynek. Otworzymy sobie 10. Jeszcze przejdziemy sobie do jakiegoś secika czy coś, żeby sobie dobić te pieniądze, nie wiem, do zera, może tak to nazwę. Tutaj coś dobrego, kurde, Fire Serpenta blisko, strata 90 i 100 skrzynek otwarte, więc let's go. Jeżeli macie jakieś pomysły, co mógłbym otwierać w następnym odcinku, to możecie śmiało pisać w komentarzu, ja rozważę każdą propozycję. No tutaj niestety straty. Mamy w sumie 500 zł, to to sobie damy tak i damy sobie upgrader razy, no w sumie nie razy, nie wiem ile razy, ale na 30% sobie damy upgradera z tego, co nam teraz tutaj wyleci. Gailar Stone Cold, a do tego sobie dołożymy, co jeszcze sobie dołożymy? Digielek, czerwony, kot czerwony? Nie, Kumicho Dragon, dobra. I ile damy sobie na upgradera? O kurde, o! 508, no dobra, 30%, tak jak obiecałem. 30%, cyk, o kurde, Butterfly Knife, Last Code. Dobra, ja sobie zostawię tak. I dobra, lecimy.
Ajaja, niestety nie siedzi, dobra. Dobra, damy sobie to jeszcze na 5%, sobie może coś siądzie. Emeczka X-Ray chociażby. No też niestety nie, dobra. Idziemy sobie jeszcze otworzyć skrzynki premium. Też pójdziemy z nim do kontraktu i później upgrader. Idealnie mi starczy pieniędzy. 4 skrzyneczki premium. I zobaczymy sobie, co tam nam z nich wyleci dzisiaj. AWP Asimow, MK Asimow, fajnie. Ale strata. Który mam w ogóle level? 55, już mam 10%, ale ten level teraz wolno leci. Na samym starcie było tak fajnie, jak pamiętam, jak zaczynałem nagrywać G4. Uspik, co to może być za uspik? Zabójstwo potwierdzone? Nie, no Noir. Dobra, idziemy na upgradera, dajemy sobie to na 25%, zejdziemy niżej. I ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemano!